Dzisiaj szybki poradnik, jak zrobić zestaw spławikowy, żeby każdy umiał, a nie że później mi ktoś przyjdzie i będzie nie umieć. Ja sobie wezmę taki spławik 4-gramowy, żeby była większa waga. Nie? Jakieś odważniki sobie weźmiemy. Tak na szybko, tylko tutaj ten mogę już wszędzie wyjąć, a to jednak nie będzie na szybko. I zrobimy, jak zawiązać pętełkę od razu na haczyku. Co tu jeszcze mamy? Stopery. <clears throat> Dobra. Jak na ten moment to wszystko. Bierzemy sobie wędeczkę. Byle jaka. Niestety zobaczymy się po krótkiej przerwie. Wrzucamy teraz z innego miejsca. Musieliśmy wędkę rozwinąć. No, dobra, warunki są jakie są. Ale ważne, żebyście wiedzieli. Teraz podchodzę. Jest żyłka. I pierwsze co? Pierwsze co? Proszę mi teraz ten. Bierzcie tego stopera.
Stopera.
<laughs> Stopera bierzcie. Dobra. Wyciągacie to sobie. No to już wam nie będę mówić, bo wiecie. Dobra. I tu mamy taką pętełkę. Widać coś tam? O, panie tam, dobra. Git. No teraz to żyłkę straciłem, czekajcie, muszę. O, dobra, patrzcie. Bierzecie tą żyłkę. Przez te oczko przekładacie przez tą żyłkę. I teraz to, co tutaj trzymamy, to niech se tak wisi. I to tak zginamy, patrzcie. Tak. Bierzemy taką pętełkę, nie? Zobacz. Tak, zobaczcie, znaczy się. O, ten stoper przesuwamy.
Ile musi być takich stoperów?
I teraz... Dobra. I wystarczy wam tylko jeden stoper, bo to jest od gruntu. Przesuwacie sobie go gdzieś tak daleko, żeby wam teraz nic nie przeszkadzał. Chodzi o to też, żeby spławik wam. To jest od gruntu, wiecie? Dobra. Odetnijmy sobie tą piękną żyłkę naszymi nożyczkami zębnymi. Poszło. Dobra. I drugie.
A co jak niektórzy nie mają takich twardych zębów?
Nożyczki. Drugie. Przekładamy tą dziureczką. Cicho. Tutaj, o, zobaczcie, do tego sobie tutaj ten i sobie pociągnijmy, dobra? To ono ma tak zostać. Na ten moment. Mamy tą pętełkę, żeby zamocować jakoś haczyk. Jakiś ten, tutaj, tu, patrzcie, tu. Mamy najpierw żyłeczkę taką. Nie? Bierzemy tu. Chwytamy sobie tutaj, normalnie. Chwytamy teraz to.
Żeby każdy widział. I jak to tak trzymamy, to tą część składamy tutaj i trzymamy tu. I mamy takie coś. Widzicie? I teraz chwytamy sobie normalnie, nie? Tutaj. To ściskamy. Ściskamy. I próbujemy robić taką pętełkę. Czekajcie. Oj. Taką pętełkę. I to przekładamy sobie tutaj. Przez tą pętełkę, tą pętełkę. A czekajcie, bo z złej strony przełożyłem. Czekajcie. Dobrze. No czekajcie, bo teraz jak mam coś zrobić, to mi później nie wychodzi. O, dobra. Przekładamy. No sam jak ten to robię. No patrzcie jeszcze raz. Tutaj przekładamy. Jeszcze zębami pomogę. O, zobaczcie. O, jest.
O, jest piękne.
Piękne. Nawet kamerzysta powiedział, słyszycie?
Takie to sumy będą brać.
No. I teraz już tutaj zobaczcie, no on się tak dynda, ale to jeszcze nie koniec. Teraz szybko haczyki, jak zrobić? Haczyki bierzemy, wyrywamy. Ten sobie kładziemy na ziemię. Tu już mamy gotowe. No. Patrzcie, wyciągamy sobie ten haczyk ostrożnie, żeby zaraz czegoś nie zahaczyć. Dobra. Odplączcie go sobie. I macie taki długi. Jeszcze to przytnę, żeby było trochę mniejsze. Takie o. Takie o, odtąd dotąd. Nie? No. Dobra. Zostaw to. Nie dotykaj. O. I teraz tak samo jak tutaj z wędką. Bierzecie. Dobra. Tak składamy. Chwytamy tutaj. Tu sobie poprawiamy. Sobie poprawić. I robimy takie coś. O. I przekładamy przez tą dziurkę to. Przekładamy przez tą dziurkę. O, dobra, jest. Szybko odgryzamy.
Dobra. Mamy. I teraz chodźcie, chodźcie, come on. Tutaj mamy te dwie pętełki. Teraz obok siebie. Ta jest od żyłki, od kołowrotka ze spławikiem.
Mówiłem ci, żebyś nie wchodził w ten bałagan. Tak czy nie?
Dobra.
No, to zbyt
Dobra. I teraz tak. Dwie pętełki. Proszę, żeby było widać ładnie, wyraźnie teraz. Tą pętełkę, tą od haczyka podkładamy pod spód tej i trzymamy tutaj. Teraz bierzemy sobie haczyk i przekładamy przez te dwie pętełki od góry. Teraz to musimy zacisnąć tak, żeby to przeskoczyło. O, widzicie, jaka gemela się teraz stała? Tak nie może być. Trzeba tak. O! Przeskoczyło. I tak, tutaj w te miejsce dajemy sobie odważniki. Tu. Odważniki przy tych łączeniach dwóch tych, żeby ten spławik po prostu wystawał dosłownie gdzieś dotąd. O. No i cały zestaw jest zrobiony. Proszę pokazać. Już na łowienie. Wszystko gitara gra. Pięknie. I do następnego odcinka.